Witam wszystkich w trzeciej części problemów z odpaleniem Opla Vivaro. Wydaje się, że problem rozwiązany i dość banalny. Otóż okazało się, że był spalony bezpiecznik, który doprowadza prąd do przekaźnika świec żarowych. Po prostu świece żarowe nie grzały. Dlatego tak ciężko palił. Nie wiem, jak to w warsztacie sprawdzali. Wymieniali mi świece i twierdzili, że grzeją. Jak nie przypilnujesz, to nie pojedziesz. Samochód stał jakieś 3 dni niepalony. Wymieniłem ten bezpiecznik i zobaczymy teraz, jak grzeją świece. Jaka będzie reakcja. No, miał troszkę problemów, ale myślę, że jakbym 3 razy zagrzał świecę, to by od razu odpalił. Jest różnica niebo a ziemia. Tyle szukania i problemów, a to taka głupota, gdzie warsztat samochodowy wprowadził mnie w błąd i tyle męki było. Pozdrawiam wszystkich. Temat zamknięty z odpalaniem.